Cześć, witajcie, z tej strony Dawid, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będą ciekawostki o moich rybkach. Zapraszam. Zacznijmy od mojej rybki welonki, która się nazywa dla niewiedzących złotynka. Ona już ma długość aż dziesięć centymetrów. E, oczywiście od buzi aż do ogona, po sam ogon. Szerokości mam około jeden centymetr. No i to było właśnie o welonce. Teraz przejdźmy do otoska przyujściowego. On ma trzy centymetry długości i pięć milimetrów szerokości. Tak to by się prezentowało w akwarium u właśnie welonki otoska. A teraz przejdźmy do bojownika. Dobrze, jesteśmy już u bojownika. On ma cztery centymetry długości i jeden centymetr szerokości. Tak to by wyglądało. To by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Ja już się będę z wami żegnał i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!